Zachęcamy Państwa do poznania Fundacji Blask Nadziei, pomagającej potrzebującym, w szczególności dzieciom i młodzieży, wyrównując ich szanse edukacyjne i zdrowotne. Przeciwdziała też patologiom społecznym i rozwija postawy wolontariackie. Wśród jej podopiecznych znajdują się dzieci chore, niedożywione, niepełnosprawne oraz żyjące w rodzinach o trudnej sytuacji materialnej. Dzięki fundacji mają one szansę na lepszy start w przyszłość. Fundacja daje im możliwość rozwijania się, zdobywania wiedzy, podróżowania oraz wiele innych składających się na godne życie. Fundacja promuje aktywny tryb życia poprzez zorganizowanie biegów ulicznych. Dotychczas przeprowadzono 3 tego typu akcje w Chęcinach, Kielcach i Nowinach. Blask Nadziei przeprowadza też zbiórki na rzecz chorych dzieci. W przyszłości pragnie otworzyć dzienny ośrodek opieki dla dzieci niepełnosprawnych, zawierający przedszkole, świetlicę oraz przychodnię rehabilitacyjną.